Jak się odnajdują dyrektorzy szkół, jak się odnajdują nauczyciele, jak się odnajdują uczniowie w tej sytuacji, kiedy muszą się spotykać na odległość?
No trudna sytuacja, trudny czas dla nas wszystkich. Z tym odnajdywaniem się wszystkich grup uczniów, rodziców, bo dla rodziców jest to olbrzymie wyzwanie, szczególnie dla rodziców klas młodszych, bez których praca zdalna jest niemożliwa, po prostu niemożliwa. Odnaleźć się w tej sytuacji każdemu z nas było bardzo ciężko, i nauczycielom, i rodzicom, a szczególnie dyrektorom, którzy odpowiadają za całość nauczania zdalnego. Uczymy się tego, uczymy się technicznie, uczymy się nowych metod, uczymy się nowych relacji, relacji poprzez internet, a nie relacji międzyludzkich. No i musimy pokonywać te trudności. Myślę, że w jakiś sposób się nam to udaje. Przynajmniej staramy się, żeby dotrzeć do nauczycieli, do rodziców, do uczniów i przekazać im maksymalnie informacje, które no, posłużą im ku temu, żeby wykorzystać te narzędzia.
Wszyscy musimy się odnaleźć w tej nowej rzeczywistości i sprostać temu wyzwaniu, temu zadaniu. Tak naprawdę co rodzina, to sytuacja wygląda inaczej. To znaczy, w naszym przypadku wiele rodzin to są rodziny wielodzietne, gdzie tak naprawdę jest jeden często komputer do dyspozycji, jeśli w ogóle jest, bo mamy też sytuację na podstawie diagnozy, że są przypadki, gdzie w domu nie ma w ogóle komputera i tak naprawdę musimy znaleźć rozwiązanie dla wszystkich. W związku z tym dla takich osób, które nie mają w domu urządzeń, przygotowywane są pakiety edukacyjne, oczywiście drukowane i dostarczane będą do domu, do rodziny.
Kto jak nie społeczność szkolna potrafi wejść w ten nowy czas, potrafi wykorzystać te narzędzia, które wykorzystywała, ale w większości do zabawy. Młodzież często na komputerze się bawiła, na komórce się bawiła. To, że można się z tego uczyć, to był taki mały odsetek zajęć i czasu, kiedy poświęcali na naukę. No teraz się to diametralnie zmieniło i przewartościowanie tego czasu, że przy komputerze musimy spędzić ten czas, który spędzilibyśmy w szkole z uczniami, z przerwą, z relacjami między koleżankami, kolegami, no jest taką zmianą, do której muszą się przyzwyczaić.
Możecie jeszcze włączyć. Dobrze, już sporo osób doszło.
Super. W takim razie, słuchajcie, rozpoczynamy tą kolejną lekcję. Otwieracie zeszyty i zapisujecie temat lekcji, ten, który widzicie na tablicy, czyli obliczenia procentowe, powtórzenie. Mam nadzieję, że wszyscy zapisali. Dobrze. I teraz słuchajcie. Pierwsze zadanie, które dla Was dzisiaj przygotowałam, takie myślę, że dość aktualne. Najpierw Wam przeczytam i bardzo bym prosiła, żebyście zapisali najpierw. Ono jest krótkie, treść i czytam. Wczoraj cena jednej akcji spółki wynosiła 120 zł. Dzisiaj spadła o 2%. Oblicz, ile wynosi dzisiaj cena jednej akcji. I bardzo proszę, żebyście przepisali to, co macie na tablicy. Chwilkę daję czasu, żeby przepisać. Jak będą pytania, to potem przez czat możemy się łączyć.
W naszym przypadku, czyli w przypadku zespołu szkolno-przedszkolnego, staramy się funkcjonować w sposób zdalny na każdym etapie edukacyjnym. Również dzieci z przedszkola objęte są taką formą komunikacji nauczycieli z rodzicami i w tym wypadku nawet się to sprawdza fajnie, dlatego że rodzice przesyłają do szkoły, do nauczycieli zdjęcia prezentujące efekty wytworu tych różnych zadań skierowanych przez nauczycieli, a wykonywanych przez dzieci, i na stronie internetowej można na przykład efekty zobaczyć.
Uczymy zdalnie, zadajemy dzieciom proste i ciekawe zadania, które można zrealizować w domu. Po prostu, żeby każdy mógł zorganizować sobie te zajęcia w domu. No i ogólnie staramy się, aby te zajęcia były kreatywne, ciekawe, aby ten czas trudny, który mamy obecnie, mijał szybko, no ale także w sposób ciekawy dla dzieci przede wszystkim, bo dzieci są najważniejsze. Każdy oddział przedszkolny, każda grupa w przedszkolu miała swoją grupę na Messengerze i poprzez ten kontakt utrzymujemy. Po prostu poprzez Messengera wysyłamy im te zadania do wykonania. Ważne, aby to była gimnastyka, żeby ta sprawność ruchowa też dziecka się rozwijała w trakcie tych zajęć zdalnych. Zajęcia plastyczne bardzo ważne też jest, aby ta motoryka mała i duża też się rozwijała. Ja na przykład mam ułatwioną sprawę, bo mam 3-letnią córeczkę, z którą także pracuję w domu i poprzez te zajęcia plastyczne, które wykonuję w domu, wysyłam dzieciom zdjęcie, jak ma wyglądać Te zajęcia plastyczne, jak ma wyglądać praca plastyczna. Aczkolwiek fajnie już by było zobaczyć dzieciaki z przedszkola tutaj w tym przedszkolu.
Uczniowie oczekują również zaangażowania nauczycieli, postrzegania go jako kogoś, kto pracuje razem z nim, że nie zostawia ucznia z komputerem samego, tylko jest jego takim mentorem, wskazuje mu, komentuje, służy pomocą, bo nauczanie zdalne to nie jest zadanie domowe, proszę przeczytać jakiś tam temat, zrobić, tylko to jest dyskusja na ten temat. Zapoznaj się, poszukaj, ale porozmawiajmy. Powiedz, co wiesz, no i ja powiem, czy w dobrym kierunku idziesz. Więc ta wymiana wymaga od nauczycieli, od uczniów sporo, a od rodziców już w ogóle to też jest uznanie i ja bardzo się cieszę za to, że rodzice podjęli to wyzwanie, podjęli naprawdę, zrobili bardzo dużo pracy, dobrej roboty, takiej, która no, pozwoli no, ogarnąć to zdalne nauczanie w domach, bo ono przecież jest w domach.